Cześć! W pierwszej części ewolucji zabezpieczeń Formuły jeden skupiłem się na pokazaniu początków tego sportu i wyjaśnieniu wprowadzanych w kolejnych latach udoskonaleń, które systematycznie zmniejszały liczbę śmiertelnych wypadków na torze. W odcinku tym opowiadałem między innymi o kaskach, obręczy bezpieczeństwa, konstrukcji baku paliwa czy kombinezonach kierowców. Dla zainteresowanych umieszczam link do części pierwszej w opisie filmu. Zatem jesteśmy w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim, w którym wprowadzono regulację o obowiązku używania pasów bezpieczeństwa przez kierowców F jeden. Wcześniej nie było to obligatoryjne. Powodem była obawa przed spłonięciem w przypadku wybuchu pożaru po zderzeniu i niemożności odpięcia pasów, które mogły się zaciąć. Obawa ta nie była bezpodstawna. W początkach F jeden pożary po wypadku były dość częstym zjawiskiem, biorąc pod uwagę współczesne standardy. Z drugiej strony dochodziło też do takich wypadków, jak ten z udziałem Jochena Rinda, jedynego do tej pory pośmiertnego mistrza świata F jeden. Tak jak wspomniałem przed chwilą, pasy nie były obowiązkowe przed tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim rokiem, a jedynie rekomendowane dopiero od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. To też nie każdy kierowca zapinał je lub nie robił tego poprawnie. Jochen w momencie wypadku nie miał poprawnie zapiętych sześciopunktowych pasów bezpieczeństwa, przez co doszło do przesunięcia ciała i uszkodzenia tętnic szyjnych. Jochen został uznany martwym w drodze do szpitala lub w szpitalu, zależnie od źródła. Dwa lata po tym wypadku sześciopunktowe pasy bezpieczeństwa stały się standardem, ale ich ewolucja i materiał, z którego są zrobione, dalej postępowały. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku F I A wprowadza obowiązkowe testy pasów bezpieczeństwa. Obecnie pasy i zapięcie skonstruowane są w taki sposób, by umożliwić ucieczkę kierowcy w czasie poniżej pięciu sekund. Sama uprząż musi wytrzymać ponad dwie i pół tony punktowego nacisku, a jej zapięcie wymaga udziału drugiej osoby. W kokpicie jest na tyle ciasno, że kierowca nie jest w stanie zrobić tego samodzielnie. Oprócz bezpieczeństwa, drugą funkcją pasów jest pomoc kierowcy w przeciwdziałaniu przeciążeniom w momencie hamowania. Same pasy ważą mniej niż pół kilograma i wykonane są z poliestru używanego także w lotnictwie wojskowym, a klamry i zapięcie zrobione są z tytanu. Muszą być wymieniane regularnie i w czasie jednego sezonu kierowca otrzymuje ponad dwadzieścia nowych uprzęży między wyścigami, kwalifikacjami i testami. Kolejnym elementem, który zdecydowanie podniósł bezpieczeństwo kierowcy w przypadku zderzenia, jest monokok, czyli kabina kierowcy, a jednocześnie nadwozie, do którego mocuje się pozostałe części auta. W latach pięćdziesiątych bolidy Formuły jeden budowane były na ramie z aluminiowych rur. Pierwszym pojazdem F jeden korzystającym z monokoku był Lotus dwadzieścia pięć, zaprojektowany przez Chapmana. W tamtym czasie do jego budowy wykorzystywano aluminiowe blachy ze stalowymi wzmocnieniami. To zapewniało dużo większą sztywność w stosunku do rur, ale także znacznie mniejszą wagę bolidu. Niestety te konstrukcje nie były wystarczające, by chronić przed śmiertelnymi wypadkami.
Dopiero wykorzystanie monokoku w całości zrobionego z włókna węglowego przyniosło przełom. Stało się to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku za sprawą McLarena M P cztery jeden. Monokok wykonany z włókna węglowego jest dwa razy bardziej wytrzymały i pięć razy lżejszy od analogicznego wykonanego z aluminium. W tamtych czasach poddawano w wątpliwość, jak auto zachowa się podczas dużych przeciążeń wynikających z wypadku. Bardzo szybko okazało się jednak, że taka struktura jest bezpieczniejsza dla kierowcy, co pokazał wypadek Johna Watsona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku we Włoszech. Wyszedł on z wypadku bez większych obrażeń. Standardowa budowa monokoku zaczyna się od aluminiowego rdzenia o strukturze plastra miodu. Obudowuje się go warstwami włókna węglowego. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pierwsza warstwa musi być obowiązkowo zrobiona z kewlaru. Jest to skutek wypadku Michaela Schumachera, w którym element zawieszenia przebił kabinę i połamał nogi kierowcy. Od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego monokoki są testowane przez F I A i zespół musi spełnić panujące w danym momencie wytyczne, jeżeli chodzi o wytrzymałość w testach zderzeniowych. Regulacje z biegiem lat stają się coraz bardziej rygorystyczne, na czym zyskują sami kierowcy. Oprócz monokoku, elementem pochłaniającym energię w zderzeniu jest też zagłówek. Jednak wbrew nazwie chroni on nie tylko tył głowy, ale także i boki i sięga do nadgarstków. Chociaż pierwsze zagłówki pojawiały się już w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, to nie miały wówczas większego znaczenia, jeżeli chodzi o ochronę głowy. Ewolucja zagłówka zaczęła się od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego po wypadku Karla Wendlingera prowadzącego bolid Saubera w Monako. Podczas sesji treningowej uderzył bokiem bolidu w barierki. Kierowca przeżył i po wyjściu ze śpiączki kontynuował karierę w różnych seriach motosportu. Biorąc pod uwagę, że w tym samym roku zginęli także Roland Ratzenberger i Ayrton Senna, F I A musiało wprowadzić kolejne zmiany, by zwiększyć absorpcję energii przez bolid w momencie zderzenia. Obowiązek stosowania zagłówków został wprowadzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, ale to sam Sauber krótko po wypadku swojego kierowcy w Monako wprowadził modyfikację bolidu jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, montując zagłówki w swoich autach. Na przestrzeni lat zagłówki zmieniały się, jeżeli chodzi o wymiary i powierzchnię chroniącą głowę. Współczesne bolidy szkielet zagłówka mają wykonane z włókna węglowego. Samo wypełnienie stanowią specjalne pianki z efektem pamięci. W zależności od temperatury stosuje się różne pianki, a wyboru dokonuje F I A przed wyścigiem, informując o tym zespoły. Jeżeli temperatura wynosi poniżej piętnastu stopni, używana jest błękitna pianka. Od piętnastu do trzydziestu stopni stosuje się różową piankę, a powyżej trzydziestu stopni piankę niebieską. Zagłówki są robione dla konkretnego kierowcy. Ponieważ w bolidzie jest ciasno, zagłówek musi mieć wycięcia na wysokości kierownicy, by zapewnić kierowcy swobodne manewrowanie. W dwa tysiące siedemnastym roku w Baku Lewis Hamilton miał problem z zagłówkiem, który zaczął wysuwać się w trakcie jazdy. Jako że kierowca nie mógł samodzielnie ustawić zagłówka, zmuszony był do dodatkowego pit stopu w celu jego wymiany. Podobna sytuacja spotkała Lando Norrisa podczas jednego z treningów w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Z powyższych powodów zaczepy zagłówka zostały zmodyfikowane, jednak jego rola od lat pozostaje niezmienna – ochrona kierowcy poprzez pochłanianie energii ze zderzenia. Jednym z zagrożeń na torze, o którym do tej pory nie wspominałem, są urwane w czasie wypadku koła. Dzięki swojej masie i nadanej przez bolid prędkości stanowią śmiertelne zagrożenie nie tylko dla kierowców, ale w zasadzie wszystkich na torze, sędziów, pomocy technicznej i samych kibiców. Aby tego uniknąć, stosuje się specjalne linki, wheel tethers, które można dosłownie przetłumaczyć jako pętle na koła. Jest to zabezpieczenie stosowane od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Zrobione są z zylonu, o którym wspominałem w części pierwszej. Materiał ten jest dwukrotnie bardziej wytrzymały na rozciąganie od kewlaru, jednak szybko degraduje pod wpływem światła. Z tego powodu jest wsuwany w specjalny rękaw i chowany w elementach zawieszenia. Niestety mimo swojej wytrzymałości na rozciąganie, nie trudno by w czasie wypadku doszło do jego rozcięcia lub skręcenia. W roku dwutysięcznym i dwa tysiące pierwszym z powodu urwanych kół zginęło dwóch pracowników toru. W dwa tysiące dziewiątym roku od urwanego koła zginął kierowca Henry Surtees. W stosunkowo niegroźnie wyglądającym wypadku urwało się koło, które wróciło na tor i uderzyło bezpośrednio w głowę kierowcy. Niestety w szpitalu stwierdzono zgon, a jako bezpośrednią przyczynę podano uderzenie koła, a nie uderzenie w bandę po utracie przytomności. Z tego powodu w dwa tysiące jedenastym roku zaostrzono przepisy, wprowadzając dwie pętle, a w dwa tysiące dziewiętnastym roku wymagano już trzech. Przez pojedynczy element zawieszenia mogą przebiegać nie więcej niż dwie linki. Należy pamiętać, że wszystkie zylonowe linki są połączone z piastą, dlatego jeżeli koło zostanie źle przykręcone, pętle w niczym nie pomogą. Mimo tych zabezpieczeń dalej można spotkać sytuację, gdzie koło odpada od bolidu, ale liczba takich incydentów zdecydowanie się zmniejszyła. Przełomowym urządzeniem, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo kierowcy biorącego udział w wypadku, był wprowadzony w dwa tysiące trzecim roku Head and Neck Support System, w skrócie HANS. Rozwiązanie to zostało wprowadzone z powodu olbrzymich sił działających na szyję kierowcy w momencie wypadku i częstych urazów z tym związanych. Wystarczy zobaczyć, jak zachowuje się głowa kierowcy bez tego rozwiązania oraz z zamocowanym HANS do kasku kierowcy. Redukuje on ruchy szyi o czterdzieści sześć procent i zmniejsza siły działające na szyję nawet o osiemdziesiąt sześć procent. Waży zaledwie dwieście gramów i wykonany jest głównie z karbonu. HANS, podobnie jak kask, jest robiony na zamówienie dla konkretnego kierowcy F jeden. Dzięki temu jest idealnie ułożony na barkach i w czasie jazdy jest praktycznie nieodczuwalny. Ostatnim rozwiązaniem, które chciałbym przedstawić w tym odcinku, jest największa rewolucja w ostatnich latach w F jeden. Element kontrowersyjny, jeżeli chodzi o wygląd, ale zdecydowanie poprawiający bezpieczeństwo. Od wprowadzenia w dwa tysiące osiemnastym roku zdążył uratować już kilka osób przed śmiercią lub poważnymi obrażeniami. Mowa o halo. Zrobiony z tytanu pałąk ma za zadanie chronić kierowcę przed uderzeniami różnego typu. Waży jedyne siedem kilogramów, a potrafi wytrzymać nacisk aż dwunastu ton.
Przed wprowadzeniem Halo F I A przeanalizowała dwadzieścia jeden wypadków. Konkluzja była taka, że w aż dziewiętnastu z nich życie kierowców zostałoby uratowane. Jedną z obaw kierowców było ograniczenie widoczności, ale podczas testów z wykorzystaniem systemu V R okazało się, że Halo w ogóle nie przeszkadza. Mimo tego chociażby Lewis Hamilton początkowo był przeciwnikiem Halo i chciał, by to kierowca mógł decydować, czy system ma być zamontowany na bolidzie. Ironią losu był fakt, że to właśnie obowiązkowe Halo prawdopodobnie ochroniło go od poważnej kontuzji podczas wypadku na Monzy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W dwa tysiące osiemnastym roku, czyli w roku wprowadzenia obowiązku montowania tego elementu na bolidzie, prawdopodobnie uratował również pierwszą osobę, Charlesa Leclerca. Wspomniany w pierwszej części wypadek Zhou Guanyu również mógł skończyć się tragicznie, ponieważ obręcz bezpieczeństwa oderwała się i jedynym elementem chroniącym głowę kierowcy przed szorowaniem po asfalcie był właśnie halo. Takich przypadków jest więcej i to tylko pokazuje, że wprowadzenie tego systemu było bardzo dobrą decyzją. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.